Siema, siema widzowie, jestem Chiri i witam was w kolejnym odcinku z Hero Zero. Sami zobaczycie, co się stało. Zapraszam was do odcinka. No, a więc stało się. Gram na PL 28 for fun, ale no gram. Jest jak jest. Nie, no stało się to tak przypadkiem trochę. W sensie przypadkiem. No naprawdę, nie chciałam tu grać. I będę sobie top 100 graczem. I tak, kupiłam sobie tam kilka opon, bo straciłam już jeden dzień i nie chcę stracić następnego, więc to jest, oponki są tylko na pomijanie. Drugi bocik to jest podstawa tak czy inaczej, więc no nie bijcie mnie za to. No wiem, że jestem debilem, wiem. Już od dawna. I tak trzeba popomijać trochę enki. Trochę, znaczy no już trochę pominęłam. Widać po ilości opon. No naprawdę nie chciałam tu grać, ale wyszło jak wyszło, więc sobie możecie pooglądać, jak pomijam enkę. O dobra, to jest git. Oho, PL28 lagi. Nie no, generalnie to tak czy inaczej straciłam zbyt dużo, w sensie zbyt dużo, no bo dwa razy enka jest. To straciłam 400 enki nad wszystkimi, więc tutaj już topki nie będzie. <laughs> A i tak by mi się nie chciało pod topkę iść pod względem pieniężnym. Szkoda mi pieniędzy. I na PL26 będę dalej grać, a to będzie takie konto for fun. Serio. <laughs> No ale no, enkę trzeba pominąć, nie? A to jest git misja. Przynajmniej tak z 60 level chcę mieć dzisiaj. Nie wiem, czy mi się to uda, bo w sumie w magazynie jeszcze dostałam enki, to jednak 350 enki straciłam przez pierwszy dzień. Przez brak mnie na pierwszym dniu. No nie to, tutaj. A tutaj ile mi brakuje? 2,5 tysiąca. Dobra, pierwsza misja. Masakra, nie? Ostatnio się starałam tak nad misjami, nie wiem kiedy, ale nad PL26 już na przykład nie zwracam na to uwagi. Dobra. Nikt nic nie widział. Może dobiję ten 3. Nie no, nie dobiję 60 levela. No ale wiecie, to jest tak for fun, więc <laughs> nie ma straty.
Też rolować wszystkiego nie będę, bo chcę mieć jakieś oponki na pomijanie ewentualne. Łe, nie, tego nie chcę. Kurwa. Boli mnie to, ale no nie chcę wydawać tu więcej pieniędzy. Więc jest jak jest. Dobra, trening zaraz będzie. Tu mnie ktoś bije, sadgę. Ligi nie zrobię, co jest w sumie, no punkty, 2 punkty. Można to jeszcze przetrawić. W sumie stopuj z tym. Wbiję sobie po prostu w ten sposób level. Będę mieć zrolowane. Jest git. Dobra, jest kondycja. To jest więcej kondycji i lepszy w ogóle itemek. Tego nie chcę. Dobra, git jest. Kasynem już w sumie zakręciłam 30 razy. Nie dostałam nic ciekawego. W sensie, no to jest mój fart. Na PL 26 też tylko 20 i czwórki. To zresztą mogę pokazać. O. Tutaj w ogóle ze startu. No co ja tu mam? Same czwórki, dwudziestki, 0, 40, ani niczego. Sadgę. Dobra, tutaj na 24 też muszę coś porobić. Dobra. 1 za 1. No ale generalnie też się załamuję swoją decyzją, że tam jednak zaczęłam grać. Bo to jest złe. Śmiałam się z osób, które to zaczęły grać, a sama to zrobiłam. <laughs> Hipokryzja trochę. Dobra, lecimy. No ale tutaj też nie będę jakoś za bardzo wszystkiego rolować. Po prostu taki, wiecie, zwykły roll. For fun gameplay. No nie chce mi się wszystkich gonić. Już w sumie to mówiłam. Dobra, nie będę was zanudzać zwykłym klikaniem. Więc po prostu przerwę i wam pokażę dzisiejszy progres w jeden dzień, więc ZW. Dobra, już fulonki wyrobione, treny no skończone, tylko że wiecie, sobie odpalam tam jakieś. No generalnie 49 level, no dość niski, ale jest git, jakby nie ma co narzekać, co nie? Zwłaszcza, że nie rolowałam misji, w sensie tam wiecie, jak miałam jakieś takie mega słabe, to rolowałam, ale robiłam misję, w sumie no taką też tam zrobiłam, po prostu pominęłam całą mękę i tak za bardzo nie patrzyłam, co robię, bo nie chce mi się. I no, i to tyle. 21 pojedynków, 7 ligi i w sumie Jest godzina 22, nie dociągnę do expa. A to jest i tak 1000 expa, więc to można tam jakoś pominąć. Walki w kryjówce zrobione. No trochę straciłam, trochę straciłam. Tutaj miałam ten telefon odblokowany, zrobiłam na 3, 3, 10 i jest super, nie? <laughs> No generalnie to nie jest najlepszy start, jaki miałam, ale no nie można narzekać, bo dość mało oponek zużyłam, w sensie 150, ale to jest w sensie, no zużyłam je na pomijanie, bo szczerze mi się nie chciało robić. Więc no tak się prezentuje moje konto w secie, jaki zebrałam przez ten czas i wiem, jest słabe. No jak na jeden dzień gry. Czy na jeden dzień gry. Nie licząc tego, że wbijam, w sensie no to konto założyłam pierwszego dnia serwera i sobie byłam tak for fun w loży szyderców, bo <laughs> tak. Może znajdzie najbanka, jest najbanek. Tutaj sobie byłam. W sensie nie robiłam enki, nie robiłam nic pierwszego dnia, więc no jest git jak na jeden dzień. I no co, no ja już to konto zostawiam, jest godzina 22:30 i się z wami żegnam, więc miłego dnia, miłego wieczoru czy czegokolwiek i powodzenia dalej w grze. Więc no siema.